Speedball to młody, acz ciekawy i innowacyjny sport z wykorzystaniem piłeczki i rakiet. Zawody rozgrywa się w kilku podstawowych konkurencjach. Najpopularniejsza z nich to gra singlowa, gdzie rywalizuje ze sobą dwójka zawodników. Pierwszy z nich zagrywa piłkę tak, aby rotowała wokół statywu zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Zadaniem przeciwnika jest odbić piłkę tak, aby odwrócić kierunek jej obrotu wokół statywu. Zawodnik zdobywa punkt, jeśli po jego odbiciu piłeczka minie przeciwnika dwa razy, czyli zatoczy pełne dwa koła, a przeciwnik nie będzie w stanie jej odbić. Po zdobytym punkcie zatrzymujemy grę i zmieniamy serwującego. Zawodnik wygrywa set po zdobyciu 10 punktów, a mecz po wygraniu dwóch setów. Kolejną konkurencją jest gra deblowa, gdzie rywalizują ze sobą dwie pary. Punkty liczy się tutaj identycznie jak w grze singlowej. Ważne jest jedynie, aby pamiętać o kolejności odbijania piłki w parze. Zawodnicy jednej pary deblowej powinni odbijać piłkę na zmianę, raz jeden, raz drugi. Jedną z najciekawszych konkurencji jest Super Solo. Rozgrywa się je na czas, a celem gry jest odbicie piłeczki jak największą liczbę razy. Rozgrywka podzielona jest na cztery jednominutowe serie, w trakcie których zawodnik kolejno odbija piłkę tylko prawą ręką, następnie tylko lewą ręką, dwoma rękami forehandami i dwoma rękami backhandami. Przerwy pomiędzy kolejnymi seriami wynoszą 30 sekund. Ostateczny wynik to suma wszystkich czterech serii i wygrywa zawodnik z najwyższym wynikiem. Speedball w Polsce przyjął się kilka lat temu, a nasi zawodnicy odnoszą już sukcesy międzynarodowe, zdobywając m.in. medale Mistrzostw Świata. Oprócz tego, dzięki relatywnie niewielkim kosztom zakupu kompletnego, profesjonalnego sprzętu i niewielkim wymaganiom powierzchniowym, speedball doskonale przyjął się jako sport rekreacyjny w wielu polskich domach i ośrodkach wypoczynkowo-wczasowych.